Wpadam do kuchni jak dziki huragan, a tam zapach, o nie, to jest powaga. Patrzę na blat, a na blacie skarb. Parówka jedna, chciałbym ich czar. Ona się śmieje, weź już nie przesadzaj. Z parówki przecież nie zrobi się władza. Ale ja jej mówię, to parówek moc. Gdy ja jej parówki, jestem jak lew. A ona mi smaży gorące parówki co dzień i znowu mnie drażni, że zjem dwie. Powinien jeść pięć. Bo ja król nocy, z keczupem tańczę aż po świt, a ona mnie prosi, zostaw mi jedną, no bo chodźmy na kit. Wchodzę z domu, a ludzie się śmieją, bo mam w kieszeni parówki z taką dobrą nadzieją. Na przerwie w pracy przy kawie i cieście parówki rządzą, no to trudno, tak jest. Ona mi mówi, ty jesteś uroczy, choć czasem dziwny, zwłaszcza po nocy, a ja jej mówię, to parówek moc, daję powiem na cały rok. A ona mi smaży gorące parówki co dzień i znów mnie drażni, że zjem dwie, a powinien jeść pięć. Bo ja król nocy, z keczupem tańczę aż po świt, a ona mnie prosi, zostaw mi jedną, no choćby na hit. Subskrybujcie, cześć!